Siemanko, tu Zor za, witam Was w siódmym dniu lata. Mamy dzisiaj niedzielę, oczywiście w telewizorku już podają jakieś konkretne danie. Tu widzę jakaś pieczona ryba. I dzięki temu nauczyłam się nowego przepisu, także super. Niedziela oczywiście, czyli nieodzowny punkt odwiedzin u naszego wędrownego kupca i oczywiście musimy też odwiedzić Guntera. Podlewajmy sobie w rytm muzyczki. Tak, głupawka. Co tam u Was słychać? Weźcie, pokażcie swoje farmy. Ja bym tak bardzo chciała je zobaczyć, albo powiedzcie mi chociaż, jak tam u Was. Stardew Valley. <laughs> Dzisiaj już naprawdę bije mi głupawka, ale nie przejmujcie się, to na pewno przejdzie. Tu chyba słuchajcie, te temperatury takie. Ja jednak wolę, jak jest tak troszeczkę bardziej chłodno. Ogółem wolę zimę. Nie wiem jak wy, jakie wolicie pory, pory roku. Możecie pisać też śmiało w komentarzach. Ja bardzo chętnie posłucham. Czekajcie, zerknijmy, czy jakieś jajo możemy oddać. Nic z tego, żadnego jaja nie możemy oddać. Ale możemy przerobić na majonez. Także niech się robi, niech działa. Co ja mam tak mało energii? Jak to możliwe? Że niby podlewanie mnie tak tutaj morduje? Niemożliwe. Już niedużo zostało. Powiedzmy, nie? Klik, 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 klik. Ej, normalnie, słuchajcie, chyba zmęczę się podlewaniem. No tego to jeszcze w tym odcinku nie było. W żadnym innym też nie. No to jakieś jest chore. <laughs> A będę musiała coś szamać.
Albo pójść na basen. O, i to jest, słuchajcie, najlepszy pomysł. Coś tam tu urosło. No, nawet dwa razy nam urosło. Dobra, coś tutaj posadzimy. Sprawdzimy, czy możemy posadzić jeszcze coś innego. Tu mamy jakieś dwa nasionka. A tu? Tu nie mamy nic. Dobra, to akurat sobie tutaj posadzimy. Niech sobie to siedzi. I lećmy, słuchajcie, do naszej tam wędrownej kupczyni. Tylko najpierw zerknijmy na grzybki, bo wydaje mi się... Nie, nie wydaje mi się. Myślałam, że już urosły, ale chyba rzeczywiście ostatnim razem zebrałam je. Więc żebym pamiętała, że muszę podlać, słuchajcie. Oby było coś fajnego. Dobra, jest tak. Pufferfish, meat, eggplant, octopus. Nie wiem, czy coś z tego jest warte mojej uwagi. Może pufferfish i octopus. Znaczy pufferfish i meat. Czyli to będzie chyba ten miód yy, taki. Tylko wiecie, zerknijmy, kurczę, tutaj. E, tu nie ma nic takiego, czyli w pantry raczej nie będzie. Tu też, tak mi się wydaje. Fish tank raczej nie, boiler room nie, vault nie, bulletin board, tu może być coś takiego. No nie, no to pufferfish. Ale pufferfish, słuchajcie, dostaniemy jak pójdziemy do yy, tej, na pustynię, więc yy, chyba nie warto po prostu wydawać tyle pieniążków. Zachowamy na ten moment sobie te należności nasze. Zerknijmy może do Marni, o ile jest w domu. O, znaleźliśmy, słuchajcie, przy okazji jakieś coś, co możemy oddać do Gentera. Zobaczmy, czy jeszcze nie mogę sobie tutaj otworzyć, ale damy jej jajo. O, i może teraz nas polubi. Nie, jeszcze nie, słuchajcie. Musimy tutaj zaglądać do niej często. Pogadajmy sobie z Jazz, ale ona nie lubi gadać z nieznajomymi. Oczywiście nieodzownie towarzyszy mi kawa.
Możecie powiedzieć mi, co wy pijecie podczas moich odcinków. Czy to jest może, słuchajcie, mrożona kawa, a może herbata. Może nie lubicie w ogóle kofeiny. No jak to, kurczę, u was wygląda? Jak się, kurczę, chłodzicie tym latem? Eee, bo szukam jakichś fajnych metod. O, takie stoisko ice cream, czyli lody po prostu by się tutaj teraz przydało. Okej, oddajmy tutaj co możemy. No nie ma żadnych nagród. Ja ci tyle przynoszę, ty, ty. Dobra, jakaś książka jest, to chociaż książkę sobie odhaczmy. How deep do the mines go? Czyli jak głębokie są kopalnie. Taka sobie książeczka. Czyli tak, w sumie oddaliśmy trochę do muzeum, ale nie dostaliśmy żadnej nagrody. Eee, cóż, przejrzeliśmy się też. No nie, no śmieci same. Czy są jakieś inne ciekawe rzeczy? Mam na myśli, czy mm, w naszym kupcu wędrownym, znaczy u naszego kupca, ale niestety nie. Eee, idźmy sobie może na basen. Mieliśmy iść na basen, odzyskać trochę energii, bo przecież musimy skończyć nasze podlewanie i odwiedzić Community Center. Tak sobie wymyśliłam. Tu, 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 tu. Dzisiaj niewątpliwie mam dobry humor, słuchajcie. Widzę już po sobie. O, jakieś glizdy, może coś znajdę. Totem of Mountains, czyli totem, który pozwala nam teleportację w góry. W góry to jest właśnie ten mniej więcej rejon, w którym chodzę. Tam jest taki posążek obok domu Robin, więc jeżeli go kliknę, to się tam pojawia. No, powiem tak. Na późniejszym etapie gry jest to troszeczkę zbędne, bo są te tak zwane wrapy, coś, coś takiego, to się tak nazywa. Ale no na ten moment rzadko tego używam. Zazwyczaj tak, no przyznaję się, powiem szczerze. Bardziej używa się totemów tych spowodujących deszcz mm, albo teleportujących do domu.
Ona się relaksuje teraz w basenie, a ja się relaksuję z kawą. Dobra, mam już tą energię. Możemy wracać do podlewania. Może słuchajcie, już teraz jak zbiorę uprawy, to już będę mogła zrobić sobie te spryskiwacze. I wtedy, słuchajcie, pójdziemy jak burza. Tak <laughs> na to liczę. Musicie mieć niezły ubaw dzisiaj, słuchając mnie. Ej, a jeszcze powiedzcie mi, gracie w coś ciekawego teraz? Kurczę, ostatnio widziałam na Steamie jest sporo wyprzedaży. Eee, Roots of Pacha chyba, o ile dobrze pamiętam. Pacza, Pacha, jakkolwiek to powiedzieć. Ja się zawsze śmieję z tego, że to jest Roots of Pacha. Eee, no i jeszcze jest na przykład e, Immortal Life. Słuchajcie, to takie bardziej azjatyckie. Nie wiem, co mam sobie wybrać. No, troszeczkę dużo tego. E, lubię takie gierki, wiecie, w których jest taki klimacik, no jakiegoś takiego trochę nie tyle farmingu, co po prostu rozwoju kopalni, no upiększania, coś takie klimaty. Także no chciałabym w coś takiego pograć, coś fajnego, coś innego. Dobra, może sprzedajmy to. Tylko najpierw może zobaczmy, czy jeszcze coś nam jest, słuchajcie, potrzebne do Community Center. Na pewno niewątpliwie to, ale mamy tego za mało. Tego też. Hmm. Z tymi papryczkami coś było. Jak się zastanawiam. Hmm. Nie wiem. Na razie, słuchajcie, może ją zostawię, tą jedną papryczkę. I te radish też. O. Czy coś możemy w ogóle oddać? Specjalnie tak najeżdżam myszką, żeby właśnie sprawdzić, czy coś potrzebujemy. Jej, miałam zasadzić tego melona. Teraz to jestem zła. Dobra, sadzimy melona, słuchajcie. Znaczy nie, no dobra, nie sadzimy, ale zostawimy go na pasku, żeby sobie zapamiętać, że muszę go posadzić. No po prostu jedno wielkie oszukaństwo. Cały dzień musieliśmy, słuchajcie, poświęcić na naszą farmę. No nie ma wyboru czasem. Mm.
Może byśmy coś tutaj wykraftowali. Zobaczmy, co możemy już w ogóle wykraftować. Nie ma tych naszych e, spryskiwaczy. Słuchajcie, możemy zrobić ul, ale nie mamy tych, wiecie. O, ale na przykład jakbyśmy zrobili tego tapera, to może już byśmy mogli tutaj działać. Mm. Chyba tak zrobimy. Tu tak, czterdzieści drewna i dwa, e, brązowe, dwie brązowe sztabki. Słuchajcie, najlepiej jakbyśmy zrobili trzy od razu. Tak, trzy zrobimy, jak mamy osiemdziesiąt osiem. Ale zdobędziemy tego trochę, bo potrzebujemy tego na różne drzewa. Zaraz Wam powiem, czemu na różne drzewa. Ale najpierw e, zbierzmy trochę tego drewna jeszcze. Bo potrzebujemy sto dwadzieścia sztuk na to wychodzi, tak? Dobra, mamy sto dwadzieścia cztery, w sumie nawet trochę więcej. Więc e, zróbmy to. Tak jak mówiłam, trzy sztuki. Dlaczego trzy sztuki? Ponieważ mm, na ten moment w tej grze znamy trzy rodzaje drzew. Jak widzicie, tutaj jest jeden rodzaj drzew, bo on ma takie żółte kropki. Tutaj jest taka sosna, nie wiem, coś takiego. I obok jest takie drugie drzewko podobne do tego pierwszego, ale bez kropek. Tylko musimy się do niego dostać. Um, może o, dajmy tu. I one, każde produkuje inny rodzaj e, tego swojego soku. Więc jakby, żeby mm, no wszystko zebrać, że tak powiem, to musimy po prostu mieć wszystkie te soczki, tak? Niektóre rzeczy są potrzebne do różnych innych e, rzeczy. Jakby z jednego nie jesteśmy w stanie zrobić wszystkiego, więc wiecie, no trzeba po prostu robić pewne rzeczy w grupie. Mamy dosyć sporo energii i mamy mało drewna, więc skorzystajmy z tej okazji i trochę zróbmy tutaj porządek. Nie wiem. Przynajmniej, żeby było widać te drzewa, którymi tutaj się zajmujemy.
Mam czasem wrażenie, że odgracanie tej farmy trwa wieczność, chociaż niektórzy stosują bardziej drastyczne metody. Mogę Wam pokazać jakie. W sumie, czemu nie? Robi się to w bardzo prosty sposób, ale najpierw musimy zabrać specjalny materiał do tego. To jest bomba. Najlepsze są oczywiście mega bomby, ale takie też nie są złe. Eee, idziecie sobie gdzieś tam w grupę tego miejsca. Stawiacie sobie bombeczkę. Czekajcie, zrobię tutaj porządek. I odchodzicie. Oczywiście najlepiej wykonać to tam kilka razy. Jak widzicie, już wszystkie bombki mi tutaj w okolicy wybuchły i jest to najszybsza metoda jakby na oczyszczanie. Jak jest to mega bomba, czyli ta taka największa, ta taka czerwona, to ona po prostu nawet drzewka za pierwszym razem tam powoduje, że sobie padają i można sobie zebrać. Więc no, zróbmy to jeszcze raz. Może za drugim razem się uda? Nie, dalej nie. Więc jak widzicie, no tutaj są e, odporne te drzewa na te y, bomby. Natomiast jeżeli, tak jak mówię, te czerwone, to one wtedy po prostu się poddają. Myślałam, że może chociaż mniej razy będę musiała je uderzyć, ale no może trochę tak. Trochę tam oberwały. Ciemno się zrobiło. Dobra, słuchajcie, trzeba wracać do domku. Nie ma co. Oczywiście zrobienie tego soczku, że tak powiem, trochę trwa, więc no nie zniechęcajcie się, tam trzeba trochę zaglądać. Widzicie, już sto dwadzieścia drewna mamy, także no nie było źle, jeżeli chodzi o jego odzyskanie. Dwie geody nam się trafiły nawet, więc fajnie. Mm, tu mamy jeszcze jakieś sapy, nasionka. Sprawdzam, czy w ogóle opłaca mi się to zbierać, ale lepiej sprzedajmy. Dobra. Myślę, że starczy na dziś. Odpocznijmy już sobie i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Cześć!